Witajcie. Dziś na przegląd trafił kolejny Strorm. Przegląd jak przegląd, ale ma kilka ciekawostek. Po pierwsze jest to szary, których jest dużo mniej. Silnik ma ponoć wypływane tylko 15 motogodzin. Z ciekawostek śruba ze stali nierdzewnej. Później Wam pokażę, jaka jest różnica wagowa od aluminium. Wygłuszona kopuła. I teraz tak. Silnik pływał po Morzu Śródziemnym i Zatoce u nas. I to wszystko, co tu widać, nie wiem, czy to dobrze będzie widać, to wszystko to jest sól. Lizałem to. <laughs> Pełno wykwitów soli. Cały silnik w soli. I to, co zawsze powtarzam, że Chińczyki nie smarują. Ten silnik też nie był przesmarowany. Tyle, że w słodkiej wodzie nie robi to problemów. A tutaj proszę. Ciężko chodzi rumpel. Śruba jedna chodzi ciężko. Ta nie chodzi wcale. Od 4 dni moczy się w nafcie. Nic nie pomaga. Zrobimy przyrząd, bo to można plastik ułamać, nie ma co na siłę tym ciągnąć. Zrobimy przyrząd. Jak przyrząd nie pomoże, wtedy tylko grzanie. No ale już może zejść farba, nie? Kolejne. Sól. Posłuchajcie, może będzie słychać. No, to tak to mniej więcej wygląda. O różnicach. Ktoś kiedyś pytał, czym się różni siwy od czarnego. Na pewno jest z innej fabryki. Zobaczcie, mają inną płytę. Tu są wcięcia, w czarnych tego nie ma. Inne śruby, mniejsze i pomalowane. Nie wiem, czemu oni je malują. To jest nierdzewka. A po pierwszym odkręceniu wszystkie ta farba złazi z tych śrub. Mniejsze śruby do spodziny. To akurat dzięki temu wygodniej. Kalamitki. W czarnym jest tylko ta. A w siwym mamy jeszcze dwie Tu jedna. O, a tu jeszcze inaczej. Tu tylko jedna. Ostatnio miałem siwego, to była tu i tu. Aczkolwiek też nie przesmarowane i mamy piękne wykwity. Wszystko to powinno być przesmarowane na grubo. Szczególnie do solniczki. No i bez wioseł twierdzi, że siwy ma 15 koni, a czarny 18. Żeby to spróbować ruszyć, zrobimy przyrząd z tego. Profesjonalny przyrząd zrobiony. Zakładamy. O, ale już się coś zaczyna ruszać. Teraz trzeba to rozruszać, przesmarować i będzie do przodu. Śrubka po przesmarowaniu, po rozruszaniu chodzi teraz tak. W oleju coś tu było kombinowane. Górna śrubka, dolna. Dwie podkładki ktoś dał. W ogóle była w jakiejś brei cała. A i nie były w ogóle przykręcone. Można je było praktycznie palcami odkręcić. Olej. Jest go tu może 1/3, co powinna być. Tego gęsty jest jak miód. Kolor ma jakiś żybura. Co tu się działo? Ale zobaczcie na tą gęstość. Miodek. Trzeba będzie zrobić płukankę. Płukanki, jak nie macie, żeby nie kupować specjalnie, jakieś resztki olejów. Akurat mam tu jakieś przekładniowe. Czyste. Wlewam. Najlepiej byłoby odpalić, ale nie będziemy kombinować. Trochę pokręcę. One mają i tak parę razy, aż będzie płynął czysty. No, to co mówiłem w różnicy w czarnym, wszystkie śruby są pomalowane. Po pierwszym odkręceniu już farby nie ma. Dziwne, kto to maluje śruby i gwinty. Jeszcze, że są z nierdzewki. No, kolejna ciekawostka. <clears throat> Inna obudowa pompy wody. Większa. Pompa jak nowa. Klin też ładny. Teraz go jeszcze dokładnie obejrzymy, ale zobaczcie na wirnik. Ten po prawej to jest wirnik z czarnych. Nowy, a to jest wirnik Z tej. Ale ostatnio miałem siwego, innego na przeglądzie i też był ten wąski wirnik. Więc nigdy nie wiecie, co traficie. Widzicie? Jeszcze jedna ciekawostka. Tu są takie trzpienie ustalające i tu też powinny być. Ale nie ma ich. W podkładce są dziury, nie ma w płycie. To jest po to, żeby pompę dobrze złożyć. Tu nie dali. Jeszcze takie jedno, bo w komentarzach się pojawia, że ciśnienie 8, tu akurat prawie 9 na obydwu, to już silnik trup i do remontu. Zapraszam do czytania manuala od Yamahy, której ten silnik jest kopią i jakie miał ciśnienie po wyjściu z fabryki. W manualu jest podane. I dopiero pisanie, że to już jest padlina i nic z tego nie będzie. Rumpel jest też składany na sucho. Ten już popuszczony. To już chodzi lekko. Tam jest śrubka, trzynastka. Straszny upierdliwy dostęp przez kable linki. Ja stosuję stary klucz, chyba jeszcze od MZ albo od WS-ki ojca. Po prostu rurkowy musi być cienki, żeby tam wlazł. No, otwieramy, a w środku standardowo sucho jak pieprz i śmietnik, a tu nawet rdza chyba z podkładki. Nie wiem, czy takiej podkładki nie trzeba będzie wymienić. To jest właśnie składanie na sucho Chińczyków. Sprawdzamy, czy jest termostat. Termostat jest, ale jak zwykle coś musi być ciekawego. Do termostatu <laughs> przyklejona nalepka. To się wytrzymało. I sól. Tu mamy kalamitkę, a nie mamy smaru, przez co to białe, słabo to widać, to jest sól. I strasznie silnik piszczy na trymie. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką to nagrać.
Zakładamy nowy smalec i zaraz będziemy to wszystko smarować i zobaczymy, jak z tą solą tutaj. Smaru dajemy na grubo, aż wszystko wypchnie. Rozruszamy, przekręcimy kalamitkę na drugą stronę i przesmarujemy też drugą stronę. Plan był taki, że tą kalamitkę po przesmarowaniu, jak widać, tam już ładnie wyszło, przekręcimy tutaj, przesmarujemy i cofniemy z powrotem. Okazuje się, że tu jest dziurka M5, tu jest M6 i nie pasuje ta kalamitka. Na szczęście w lokalnym sklepie za 60 groszy nabyłem M6, wkręcę, przesmaruję, a potem wróci tam oryginalna śruba, która trzyma też uziemienie. Standardowo do kolumny 1/3 tuby smaru weszła, wypłynęło dużo wody. Jeszcze ją tu nawet widać, wymieszaną ze smarem. Jeszcze troszkę przepchniemy, ale smar już czysty idzie, więc teraz będzie dobrze. Nie mogą tak od razu robić. Nic już teraz nie skrzypi. Chodzi płynnie i mięciutko. Smar wyszedł z obydwu stron. Teraz to poczyścimy. Nic już nie piszczy. A tu była taka śrubka, którą zaraz wkręcimy zamiast tej kalamitki. Osobiście zostawiłbym kalamitkę, ale to jest rdzewka. Nie było u mnie nierdzewnych kalamitek. A ocynku nie będziemy dawać do aluminium. Właściciel, tak jak ja, nie lubi, jak mu woda pryska po balonie, więc postanowiliśmy to plastikowe paździejstwo troszkę przerobić, tak jak u mnie na innym filmie.
Przeróbka tej dyszy wygląda tak. Bierzemy taką dyszę, robimy tak.
Jeszcze nie, jeszcze troszkę. O, i już gotowa. Jeszcze ją wyczyścimy. Dzięki temu mamy regulację, w którą stronę będzie pryskać woda. Montujemy, odpalamy i zobaczymy. Tak to wygląda. Tu jeszcze podkładeczki teflonowe i dzięki temu możemy sobie regulować kierunek, w którą stronę woda ma nam siurać.
Nie przestaje mnie zadziwiać ten silnik. To wylazło z rączki, kurwa, stąd. Żywy szerszeń. Oczywiście taki ogłupiały trochę, ale masakra jakaś. No jest świetnie. Jest ich tam więcej. Nie wiem, czy to się uda nagrać. Widzicie? Masakra. Szerszenie w rumplu. Ale gruz. Patrzcie. Dobra. Spsikałem czyścikiem do hamulców, żeby je zabić. Jeszcze tu jeden. Proszę. Dobrze, że ciepła w domu nie poczuły i nie wyleciały. W garażu mam 20 stopni. Dużo osób pyta, co zrobić, jak kupi nowego Storma. Więc pierwsze co, po wyjęciu z kartonu, ja bym nalał litr paliwa do zbiornika, przepłukał, potrząsnął, napełnił tą ichną linię paliwową. Bardzo dużo w niej bywa śmieci, tak samo w zbiorniku. 3 razy się już spotkałem, że w nowym tym problem był z zaworem zwrotnym, gdyż śmieci do niego podchodziły. Zalewamy zbiornik, trzepiemy, zalewamy linię paliwową, wciskamy kulkę czymś i przelewamy troszkę paliwa, żeby śmieci produkcyjne odpadły, wyciekły, bo później ten na przykład miał cały filtr. Na szczęście filtr spełnił swoje zadanie. W filtrze było pełno wiórów i kawałków. Jedną rzeczą to są punkty do smarowania. Jeżeli nie pływamy w morskiej wodzie, to na początek, powiedzmy do pierwszego przeglądu zimowego, tylko co bym zrobił w tą kalamitkę do pełna, żeby wyszło górą. To podstawa. Zanim zaczniecie pływać. W środku jest rura, która rdzewieje. No i woda się tam zbiera, cały czas stoi. Tak samo jeżeli jest to siwy, w jedną lub dwie kalamitki tu bym dał. I do pierwszego przeglądu zimowego. Jeżeli planujemy pływać w soli lub w czasie przeglądu zimowego, jeszcze smarujemy tak. Śruby, jedna, druga, trochę smaru parę razy w prawo, w lewo.
Przy rumplu w środku jest podkładka sprężyniasta, która jest rdzewna. W gałce tu jest taka ślizgowa tulejka, też bym ją przesmarował i może by wtedy szerszeniom śmierdziało i by nie weszło. Kolejny punkt. Tu mamy podkładkę rdzewną, która też na sucho z czasem zardzewieje w słonej wodzie momentalnie. I tu mamy podkładkę też rdzewną, sprężynową. Tych podkładek nie można robić z nierdzewek, bo nierdzewka jest zbyt sztywna i pęka. No i to są takie najważniejsze punkty. No i jeszcze oczywiście w przeglądzie zimowym okolice pompy, pod pompą. Oczywiście cały wałek bym przesmarował. Tamten uszczelniacz od wierzchu. Sprawdzamy dokręcenie śruby. U mnie latała, u innego kolegi palcami się kręciła. A to dlatego, że wałek, te śruby są trochę mniejsze niż oryginalna Yamaha. Dlatego ja dodaję zawsze wszystkim drugą podkładkę. Widzicie? Są dwie. Oryginalna i jedna moja. I wtedy lepiej trzyma, lepiej pasuje zawleczka. Oryginalne śruby Yamahy są te 2-3 mm dłuższe, znaczy nakrętki, i wtedy nie potrzeba tej. A już były przypadki zgubienia śruby. No. I sprawdzić, czy jest dokręcona. U mnie latała śruba normalnie. I to jest wszystko, co na początek. Smarować, wymieniać oleje i pływać. I będzie dobrze. Niektórzy mówią, że to badziewie, że takie rzeczy trzeba zrobić, no ale pamiętajmy, że Yamahy będą kosztować 4 razy tyle, co one. Więc coś za coś. Jak posmarujemy, jak zadbamy, będzie latać fajnie.